Doszło do napadu w centrum miasta na pracownika kantoru, który przewoził pieniądze do jednej z placówek bankowych. I tak naprawdę to wszystko, co mogę na obecnym etapie powiedzieć w tej sprawie, bo im mniej informacji przekażemy obecnie na etapie tych naszych prowadzonych czynności, tym skuteczniejsza będzie nasza praca. Sprawę traktujemy priorytetowo. Zaangażowani są wszyscy policjanci, jacy tylko byli dostępni, a więc policjanci służby kryminalnej, dzielnicowi, również policjanci służby patrolowej. Cały czas działamy, żeby ustalić wszystkie okoliczności, przebieg zdarzenia, a także zatrzymać sprawcę bądź sprawców.